Cześć! Wyobraźcie sobie sytuację, że jesteście w wielkiej potrzebie. Jesteście skazani na pomoc drugiej osoby, gdyż sami nie poradzicie sobie w danej sytuacji. Próbujecie na przykład złapać stopa na pustkowiu, aby dojechać do domu. Jak byście się czuli, gdyby osoba, która się dla was zatrzymała i zabrała was do auta, w połowie drogi oświadczyła wam nagle, po bardzo przyjemnej rozmowie, że za dalszą podróż musicie zapłacić, o czym w żaden sposób nie wspominała na początku. Czy czulibyście radość, czy raczej zażenowanie i rozczarowanie, że ktoś was tak potraktował? Podobnie w sytuacji, gdy wpadlibyście do jakiejś dziury i nie moglibyście się wydostać i nagle u góry pojawia się osoba, która oferuje wam pomocną dłoń. Jakie emocje byście przeżywali, gdyby w trakcie wyciągania w połowie drogi osoba po drugiej stronie nagle powiedziała, że resztę drogi musicie zapłacić? Czy byłaby ta euforia, czy raczej poczucie litości? Jak tak bardzo można upaść? Takie praktyki właśnie stosuje jedna osoba na YouTubie, która oferuje swoje usługi rozwiązywania zadań, ale tylko tych najprostszych. Za resztę trzeba oczywiście zapłacić. Lub przekazuje wam nieodpłatnie tylko połowę zadania. Do reszty nie macie dostępu. Ja szczerze w życiu nie wpadłbym na tak absurdalny pomysł, aby tak poniżyć się dla pieniędzy. I tu dochodzi jeszcze kwestia sumienia, które daje wam znać, że postępujemy nieetycznie. Dlatego też powstał ten kanał, na którym pomagam innym w rozwiązywaniu trudnych zadań z matematyki. Robię to też ze względu na to, że mam ogromny dług do spłacenia wobec innych osób, gdyż niejednokrotnie potrzebowałem sam pomocy. Proszę Was jednocześnie o subskrypcję, łapkę w górę, gdyż dla mnie to jest informacja zwrotna, że ten kanał się rozwija i rzeczywiście skorzystaliście z mojej pomocy. Zadanie trzysta dwadzieścia sześć. trzysta dwadzieścia sześć. Podobnie jak w zadaniu trzysta dwadzieścia pięć, musimy najpierw wyznaczyć dziedzinę funkcji, a następnie wykazać, że funkcja jest różnowartościowa. Więc pamiętamy, funkcja różnowartościowa to kiedy x jeden nie jest równe x dwa. To jest nasze założenie. No i nasza teza to jest f od x jeden oczywiście nie jest równy f od x dwa. Ok, więc zróbmy sobie przykład tutaj powiedzmy E. Tak, na początek sobie wyznaczmy dziedzinę, czyli mamy tego typu funkcję.
Dziedzina z tego to rozpatrujemy pierwiastek, więc trzy minus x musi być większe równe zero. Jak x przerzucimy na drugą stronę, więc będzie trzy i x po tej stronie, tak? Czyli x ma być mniejsze od x ma być mniejsze od trzech. To jest nasza dziedzina funkcji, więc sobie napiszmy, to jest nasz przedział. X należy od, jak jest mniejsze od trzech, czyli będzie od minus nieskończoności do trzech i trójka zamknięta, tak? No i teraz sobie rozpatrzmy te przypadki. Czyli x, czyli sobie rozpatrzmy, że x jeden nie, nie, nie jest równe x dwa. Ok. Więc sobie zapiszmy, że f, że dwa, trzy minus x jeden, tak? Nie może być równe dwa, trzy minus x dwa. No. Więc to sobie podnieśmy do kwadratu. Jak sobie to podniesiemy do kwadratu, mamy czwórkę, tutaj będzie trzy minus x jeden, nie może być równe dwa, trzy minus x dwa, tak? cztery, przepraszam, tutaj będzie. To też podnosimy do kwadratu. Ok, więc mamy dwanaście minus cztery x jeden nie może być równe dwanaście minus cztery x dwa. Dwunastki nam się skracają. Dzielimy to sobie przez minus cztery, więc widać, że x jeden nie może być równe x dwa, więc z tego też wynika nasza, nasza teza, że yy, nasze założenie, że f od x jeden nie jest równe f od x dwa, tak? No. No to sobie teraz zróbmy przykład następny, czyli f. Przykład f. Ok, więc mamy f od x minus cztery, x plus pięć plus dziewięć. Ponownie zajmujemy się tutaj pierwiastkiem, czyli x plus pięć musi być większe równe zero, więc x musi być większe od minus piątki, więc nasza dziedzina funkcji to jest x, które należy od minus piątki z minus piątką do plus nieskończoności. Tak? Tak wygląda, tak wygląda nasza, yy, na, na, nasza dziedzina funkcji w tym przypadku. No i sobie teraz to rozpatrzmy. Czyli mamy minus cztery x plus pięć, x jeden plus pięć to się, plus dziewięć nie może być równe minus cztery x dwa plus pięć plus dziewięć, tak? Ok, więc tutaj te dziewiątki nam się od razu skracają, ich nie ma. Tak samo te czwórki możemy też się ich pozbyć, czyli dziewiątki od razu nam się skrócą. Podzielmy sobie przez minus cztery, więc co my tutaj otrzymamy? X jeden plus pięć nie może być równe x dwa plus pięć. Jak sobie to podniesiemy do kwadratu, no to mamy x, x jeden plus pięć nie może być równe x dwa plus pięć. Piątki nam się skracają, więc dochodzimy do, do naszej początkowej postaci, którą żeśmy mieli, więc od razu widać też z tego wynika, że f od x jeden nie będzie równe f od x dwa. I wykazaliśmy, że nasza funkcja jest w takim przypadku różnowartościowa. Jeszcze drobna uwaga do zadania trzysta dwadzieścia sześć. Pamiętajcie, że nasza funkcja, jak to jeszcze można sobie łatwo sprawdzić, czy funkcja jest różnowartościowa, czy nie. Pamiętajcie, że nasza funkcja typu właśnie pierwiastek z x, tak, ma taką postać. Więc od razu widać, że poszczególnym elementom, argumentom tej funkcji przypadają różne wartości. A jeżeli tą funkcję w jakiś sposób przekształcimy, czyli na przykład mamy funkcję, załóżmy, nie wiem, x minus dwa plus trzy, to oznacza, że taką funkcję przemieszczamy o dwa miejsca w tą stronę na plus, na plus, jeżeli chodzi o x, czyli do tego miejsca, i o trzy, czyli tutaj, i o trzy w górę, to jest to, i o trzy w górę do y, czyli ta funkcja będzie wyglądała w ten sposób, tak? Jak sobie ją tutaj narysujemy. Dokładnie tak samo, ale przez, mamy to przesunięcie nasze o wektor. Więc nawet z tego widać, jak się tutaj podstawi poszczególne argumenty w tą funkcję, od razu widać, że ta funkcja jest równowartościowa i nie przyjmie dwóch takich samych wartości dla, dla dwóch takich samych wartości dla różnych argumentów, tak? Więc tak również możecie sobie to zadanko sprawdzić w ten sposób. Bardzo szybko i sprawnie.